Z ostatniej chwili, szanowni mieszkańcy Los Santos, nad miastem zaczęły krążyć dziwne sterowce nieznanego nam pochodzenia. Mają na sobie datę dwudziestego pierwszego marca tego roku. Nie wiem do końca, co to oznacza. Świadkowie mówią, że w sterowcach nie ma załogi, a rząd informuje, że sterowce nadają sygnały radiowe. Zdania ekspertów są podzielone. Czy to jakiegoś rodzaju akcja marketingowa, rządowa tajemnica, czy jakiś atak obcych? Tego nie jesteśmy w stanie powiedzieć, ale będziemy Państwa informować na bieżąco. Dziękuję za uwagę. Marek Cegiełka.